Witam wszystkich ponownie w naszej przygodzie z Dark Souls. Jestem przed mgłą, przed bossem, golemem, jak już e, zaspoilerowałem w poprzednim odcinku. No i bez zbędnego przedłużania, gadania, wchodzę w mgłę. No i spróbujemy go pokonać. E, e, golem, żelazny golem w sumie, nie ma żadnej cutscenki. Czekajcie, on zrobi ten atak taki. Właśnie. Nie ma żadnej cutscenki, od razu tutaj wychodzi, jak widzicie. My się od razu z nim bijemy. Hmm, taki damage dosyć. A jakbym wziął w dwie? Oj, nie trafiłem. Nie ma, nie ma, nie ma. Ojejcia. Zapomniałem, że on kopać może. O, oj, wziął mnie. Zginę? Nie. Przeżyłem. No użyj jakiegoś ataku. Akurat jak ma użyć, to nie używa. Ja się muszę uleczyć. Okej. Zapomniałem, że on tak chwycić może. Ojej, on nawet mi jak odskakuje, to... O, go tak można wytrącić z równowagi. A nawet się obali. I teraz próbujemy, ile wlezie w niego. Widzicie, on teraz jest praktycznie bezbronny. Ojejcie, no ale traf w niego. Tego najlepiej w nogi mu atakować. Dobra. Nie jest źle. Okej. A on mi życia... Nie, nie. Bo, bo chciał chwytać. Okej. Teraz go nie mogę. Ojeja, ale mi walnął. Czekajcie, muszę uciec. Właśnie, się uleczyć. Bo nie ma co ryzykować. Nie jest źle tak naprawdę, tylko wolałbym się z nim tak na środku bić. A właśnie tu. Nie. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Okej. Dobra. A znowu jest wytrącony z równowagi. No, bij go. Energii mi brakuje. Nie obalę go. A nie, jednak się obalił. No i koniec.
Widzieliście? Rdzeń żelaznego golema. Ok, zwycięstwo. Widzieliście? Bez tarczy. Nawet go pokonałem, mając w dwóch rękach miecz. Były tam dwa momenty, gdzie no powiedzmy mógł mnie zabić, tak? Musiałem się wycofać, żeby się uleczyć, ale ogólnie nie jest to ciężki boss, za pierwszym razem go pokonałem, tu nic nie ma. Myślę, że też to powiecie, że łatwy dosyć boss. No i, no i to, to tyle w sumie, no. To był boss tej lokacji, Fortecy Sena. Tak jak lokacja dosyć ciężka, tak boss no słaby. No i tutaj takie kółeczko nam się pojawiło, czy jak to nazwać, krąg światła, o, i go można obejrzeć. I będzie cutscenka. Cutscenkę jeszcze pokażę w tym odcinku, żeby już dotrzeć do Anor Londo, bo teraz się przeniesiemy właśnie do Anor Londo. Jak widzicie, takie gargulce nas wezmą. No i do kolejnej lokacji się dostajemy. Ale to już w następnym odcinku będę mówić, bo skończę tutaj odcinek, bo tu miał być tylko boss. I pokazanie właśnie, jak się przenosimy. Zobaczcie, jaki piękny widok. Najpiękniejsza chyba lokacja w grze według mnie. W, w ogóle z tego co wiem, według wielu graczy najpiękniejsza. Naprawdę jest piękna. E, oczywiście to są zdania podzielone, tak? Bo każdy ma swój gust. O. No i jesteśmy w Anor Londo. Ale też nie wiem, czy nie najtrudniejszej lokacji w sumie w grze. E, mamy napis piękny. O, odblokowałem osiągnięcie. E, dotrzyj do Anor Londo. Takie mi się osiągnięcie odblokowało. E, więc tak jak mówiłem, ja tu skończę odcinek. O, widzicie, tu jest ten gargulec. Tu nas ten. Z nim można porozmawiać, ale on tylko zro zrobi. E, po prostu włączy się cutscenka i wrócimy do Fortecy Sena. On nie ma żadnej kwestii dialogowych. E, no. No to to było, było, byłoby na tyle. Golem pokonany. Nasz ósmy boss. E, w sumie by można powiedzieć, że najłatwiejszy, nie licząc pierwszego bossa, bo za pierwszym razem. No. To jeżeli filmik się podobał, to dajcie łapkę w górę, a za bossa to zawsze warto. E, napiszcie komentarz, e, co sądzicie o, o tym bossie, chociaż właściwie co tam pisać, słabe to jak e, nie wiem co w sumie. No ale ko- komentarz zawsze mile widziany. No i, no i to tyle. W następnym odcinku już będziemy eksplorować Anor Londo. To już będzie masakra. Muszę, raczej muszę ja i wy przygotować się na dużo śmierci, pewnie faili, bo będzie naprawdę ciężko. Ale już bez zbędnego przedłużania, dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia i cześć.